Ale tutaj podświetla nam się człowiek na żółto, prawda, przez mur tak przenika.
Tak?
Ja myślę, że to jest po prostu
Chuju! Głupi.
duch zmarłych czuwający.
O kurwa, Upper mid dwóch. Ja zmarłem jak śmieć.
Dokładnie, Melu, ja też tak myślę. Właśnie teraz zauważyłam.
O, ożył. <laughs> Wrócił z zaświatów.
Ożył.
To jest niebywałe.
Ożył. O, ja widzę, że my tutaj mamy, Melu, pierwszy donate. No, nie licząc aktywistę Windows, tak? Naszego największego fana. Nasz donate.
Oczywiście.
Melu, przeczytasz?
Gdzie mogę go znaleźć? Oliwia, przeczytaj ty, bo ty już na pewno wiesz, gdzie on jest. Mi to troszkę by zajęło, także słuchamy.
Dobrze. Dobrze, ja tutaj nie do końca wiem, gdzie przeczytać. O, tutaj. Mer Ej. Myślę, że to jakieś tureckie nazwisko.
Ach, rozumiem, już widzę.
Myślę, że to jakiś turecki widz.
Tak, ale
Mer Ej. Natomiast 11 tysięcy złotych, to myślę, że to
Gdzie wy to
to naprawdę
bardzo wspomoże naszych biednych uczniów ósemki, tak?
uczniowie ósemki będą naprawdę szczęśliwi. Już nie będą musieli, prawda, odkładać ostatniego grosza na paczkę fajek.
Dokładnie.
O, tutaj uwaga, podnosisz, oj, oj, tu bomba, oj, oj, oj.
Palę City. A nie, jednak nie pomyliłem się, nie palę City.
Tutaj, prawda,
Ale ja się palę.
takie...
No.
Chciałabym jeszcze raz podziękować naszym widzom i naszemu autorowi donate'a, tak, Mer Ej, dziękujemy bardzo. Nie wiem, jak tutaj było, dziękuję po turecku, po arabsku.
Dziękujemy serdecznie.
Giń. On tam jest po lewej. O!
Ale Oliwia, ja pragnę
Co za fiut!
Bomba, bomba,
zauważyć, że
Kurwa,
terrorysta, myślę,
donate od,
trochę wstał.
że tak było, dziękuję.
prawda, wcześniej wspomnianego Mer A to jest naprawdę wielkie osiągnięcie. Widać, że nasza audycja dociera do całego świata, do najdalszych zakątków.
Dokładnie. Dokładnie.
O, tutaj dalej aktywuj system Windows. Naprawdę, ja myślę, że to już trzeba jakąś paczkę wysłać, paczkę żelków.
Dokładnie. No.
Mamy jakiś kolejny, nie jestem pewna, jak to przeczytać, ale chyba chodziło o kopacza diamentów.
Tak? Tak, tak, już patrzę. O tak, Melu, myślę, że tak, Diamond Miner, tak, to mi się też kojarzy bardzo z grą, którą komentowałyśmy kilka dni temu, mianowicie, nie wiem, czy pamiętasz, Minecraft?
Tak, tak.
Dobrze, dobrze to przytoczyłam?
Oczywiście, że pamiętam, jak mogłabym zapomnieć tę emocjonującą rozgrywkę. Naprawdę wtedy to aż musiałam zaparzyć sobie meliskę na uspokojenie, bo sen nie był mi dany tej nocy.
Dokładnie. Dokładnie, Melu. Ponieważ jako widz turecki myślę, że to są widoki bardzo mu bliskie. To przypomina mu na pewno o rodzinie.
Niezłyście mnie kurwa nie zostawili, nie?
Może uronił łezkę, tak jak my dzisiaj na początku.
O, czuję się, rzekłabym nawet, czuję się jak w domu.
Też tak uważam, Melu, tutaj jeszcze nasza drużyna jako terroryści, ja myślę, że to jest idealny akcent.
Ja myślę naprawdę, że zadbałyśmy o najmniejszy szczegół, aby każdy widz czuł się doceniony i zadbany, więc tutaj ja odezwę się do kierownictwa o
Dokładnie.
Kurwa.
jakąś podwyżkę, może jakąś malutką, ale
Och, tak.
Tu jest po lewej jeden.
jednak.
Pierwszy.
Ale nie zniechęcamy się, moi kochani, nie zniechęcamy.
Dokładnie.
Zamykamy na chwilkę oczy, otwieramy już po sekundzie i wpłacamy dalej pieniążki. Biedne dzieci z ósemki, słyszę, że zaczynają płakać.
Tutaj widzę symbol A znowu, myślę, że to znaczy, że nasz zespół znowu jest na dobrej drodze.
A to nie weszło. Kurwa.
Tak, tak, też tak sądzę. Dawno nie widziałam litery B, także naprawdę jesteśmy w dobrym
To jest...
Dokładnie.
miejscu.
Tutaj obserwuję, widzę, że tutaj gdzieś celujemy. Też zauważyłam na dole taką liczbę zmieniającą się co chwilę, mianowicie
No, fiucie!
O kurwa, upper mid.
SV. Ja też myślę, że idąc dalej tokiem myślenia, który tutaj wydedukowałam, tak z tytułu i z FPS, myślę, że to może oznaczać seks vagina z angielskiego, ponieważ gramy w amerykańską grę, tak?
Ale kosę dostanie.
Oczywiście ja się z tobą w pełni zgadzam. Rozwinięcia tych skrótów mam wrażenie, że są bardzo istotne. Dużo nam mówią o, prawda, jakichś tutaj może danych gry albo wymagań systemowych.
Też tak myślę. Dokładnie.
Może nasz wierny widz systemu Windows powie nam o tym coś więcej. Zobaczymy, liczymy na kolejne donaty z wiadomością.
Dokładnie.
Jeszcze bym prosił o przypomnienie, jak nazywa się gra, w którą dziś gramy.
To bardzo dobrze powiedziane, Melu.
Gra nazywa się Cycki Sex Go.
Dokładnie. Mam nadzieję, że nasi widzowie...
<laughs> Na długo zapamiętają ten tytuł. Wpada w ucho, nie ukrywam.
Ja myślę, że tutaj nasi widzowie też sięgną po tę grę sami, tak? Patrząc na tę rozgrywkę, słuchając naszego komentowania.
Tak.
Dostał.
Widzę tutaj znowu symbol A, Melu.
Tak? Ty co tu kurwa chodzisz?
Ja szczerze mówiąc sięgnęłabym po tą pozycję, prawda, tutaj grową, multimedialną, po samym tytule, bo
Odsuń się.
Weź się odsuń.
Ja pierdolę.
jest on niewątpliwie zachęcający.
Dokładnie. Też tak uważam, też myślę, że to nam wiele mówi o kulturze amerykańskiej, tak?
City.
To A, FPS, SV.
Ale go...
Myślę, że to bardzo, bardzo edukacyjna gra też.
Persy minus 30.
To też może pokazać dzieciom, jak tak naprawdę wygląda życie.
No, kurwa, 71.
Jak nie używać broni?
Dokładnie, jak naprawdę wygląda życie.
Trafiłeś go w nogi?
Ja myślę, że ta gra jest idealną metaforą dorosłego życia.
Nie no, ja z skauta strzelałem, to jakim cudem on miał minus 30?
Na każdym kroku może cię coś pierdolnąć.
On miał minus 25.
Dokładnie.
4 HP mu.
<laughs>
Chodź tu, to ci dropnę Galila.
Dobrze.
Tutaj ja słyszę jakieś komendy w nieznanym mi języku, ale myślę, że któryś z naszych widzów na pewno wie, o co chodzi.
Dokładnie.
Co za cwel?
O, tutaj widzę też.
<laughs>
Mnie
Y,
Oj, ale bez takich wyzwisk, prosimy graczy o kulturę
wyjebał.
Dokładnie,
wypowiedzi.
O co kurwa?
dokładnie.
Kultura wypowiedzi, prawda?
No co?
Dziękuję. O, tutaj dla fanów motoryzacji mignął nam przez chwilę samochód.
No dobrze.
Dla każdego coś miłego.
Ostatni jest w kuchni.
Jo.
O, tutaj słyszę to o jakiejś kuchni, także fani gotowania również
Ale go kurwa weź ze wszystkich stron.
Dokładnie.
znajdą coś dobrego dla siebie.
Dobra.
Tak, ja myślę, że tutaj
Nie, to jest... No.
Gramy.
dużo jest fanów gotowania, a w sumie powiedziałabym nawet, że nasza cała widownia to fani gotowania, bo tutaj widzę same kobiety.
Sądzę, że masz niezwykłą rację, prawda, ale również
Jaką kurwa niezwykłą pojebaną?
<laughs>
frekwencja miłośników gotowania może wynikać również z tego, jaki los zgotowali nam twórcy tej wspaniałej gry.
Melu dzisiaj, och, upiekłyśmy dwie pieczenie na jednym ogniu, prawda? Myślę, że tutaj gra i edukacja to cechy, które bardzo dobrze potrafimy połączyć, pomieszać, zgotować naszym widzom.
Okej.
Już kontaktujemy się z prowadzącą. Czy to może Mela? Melu, słyszysz mnie?
Wjeżdżają brak karpetami.
Nie słyszymy nadal naszej
Zadzwoń do niej na telefon.
Bardzo,
drugiej prowadzącej.
O, jest, jest!
O, słyszę, słyszę.
bardzo serdecznie przepraszam, to nastąpiły jakieś problemy techniczne. Mój komputer powiedział chuj ci w dupę i <laughs> zamknął Discorda. Dziękuję serdecznie, już jest.
No, tak zdarza się, mi też się dzisiaj zdarzyło. Natomiast gramy dalej, my gramy dalej, komentujemy dalej.
No co za idiota! Ja pierdolę!
<laughs>
Gramy dalej tutaj, widzę runda, o, 16 runda z 30.
Ale bajer
Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale myślę, że zbliżamy
Dokładnie,
No, tego się już nie da bardziej uprościć.
się ku końcowi.
16 z 30.
dokładnie,
Ale proszę nie wtrącać się w moją pracę.
Hejtować.
Ja wiem, co mówię.
<laughs> Okej.
Zazwyczaj.
dokładnie. Ja tutaj widziałam,
Proszę grać, jak masz w co.
dokładnie, dokładnie. Ja tutaj widziałam też Melu, na górze wyświetlało się przez chwilę, wyświetlał się napis terroryści 2, antyterroryści 14. Ja myślę, że to jest liczba porażek, które tak poniosły każde drużyny, więc myślę, że 2 jest o wiele, o wiele mniejsze od 14.
Uuu.
Myślę, że nasza drużyna jest na prowadzeniu.
Sądzę, że jest to bardzo słuszna obserwacja z twojej strony i 2 rzeczywiście jest mniejsze od 14, także naprawdę widzę świetlaną przyszłość.
Dokładnie.
Jeżeli teraz wygramy, to
My się stąd nigdzie nie ruszamy, prawda, Melu?
Noc jest młoda, a bramki są dwie. Oliwio, ja myślę, że Legia to chuje.
Melu, bardzo, że tak powiem,
jeden apart, jeden BS.
A Lech mistrz
niezwykła racja, tak?
Prawdopodobnie podesta.
Polski, nasza duma Wielkopolski.
Wielkopolski. Pięknie powiedziane, Melu, niezwykle powiedziane.
Został ten w apartach.
O, tutaj się wydarza naprawdę coś interesującego.
Aż taki żółty telefon.
Nie mam bladego pojęcia co, ale jest to interesujące.
Dokładnie. Dokładnie, jest to niezwykła
Nie.
A, dał radę.
rozgrywka.
Co?
Terroryści wygrywają.
Terroryści
70.
Pięknie.
wygrywają.
Nie wierzę w takie rzeczy.
My tutaj na początku dostałyśmy informację, że nasza drużyna jest terrorystami, więc myślę, że wygrywamy.
No co, no wiedział, gdzie położył. Bardziej wiadomo, tego miejsca nie było.
Jest to bardzo pozytywna wiadomość.
Ja również tak sądzę.
Ale
Dokładnie.
Wracamy do wpłacania pieniążków, bo stan konta mi się nie zgadza.